Cześć, witamy Was w kolejnym odcinku Kraksploratora. Razem ze mną jest Janek.
Witajcie.
Ja mam na imię Miłosz i właśnie Janek wziął mnie na jakąś przejażdżkę. Jedziemy do pewnego miejsca. Ja w ogóle nie wiem, gdzie jedziemy, więc Janku, powiedz mi i widzom, co się z nami zaraz stanie.
Mam nadzieję, że przeżyjemy. I powoli zmierzamy, proszę Państwa, w miejsce pierwszej lokalizacji, a mianowicie Miłoszu, czy słyszałeś o takich mostach jak Lajkonik czy Lajkonik 2?
A one są w Krakowie?
Owszem, były w Krakowie, były to mosty tymczasowe ułożone na pontonach na Wiśle i stanowiły one przeprawę przez Wisłę w momencie, kiedy był naprawiany most dębnicki, to jest Lajkonik, to był tuż wzdłuż, nawet są bardzo fajne zdjęcia, które postaram się umieścić w tym materiale, które na tych zdjęciach widać bardzo dokładnie, jak ten most został przygotowany.
Wow.
To był bodajże rok 97, kiedy był naprawiany most dębnicki.
To tak niedawno.
Tak, i tuż przy nim był postawiony most, którym była tymczasowa przeprawa. Jeżeli chodzi o warunki dzisiejsze, to jakoś nie widzę tego, żeby nie spowodowało to po prostu paraliżu w mieście. Tak szczerze.
Dokładnie. No a...
Ale dobrze, to teraz mamy kwestię Lajkonik 2. Lajkonik 2 to jest dokładnie ten sam most. Nie został on oddany z powrotem do jednostki wojskowej, bo to był most przez wojsko wypożyczony dla nas. I został z powrotem został w Krakowie, został przeniesiony jako przeprawa tuż przy nowo budowanym moście kotlarskim, tuż przy Galerii Kazimierz teraz znajduje się most, popularnie zwany Żółwiem.
No dobra, mosty, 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 ale co jest takiego ciekawego w tym moście, że my tam w ogóle jedziemy?
Że on był tymczasowy, że już go nie ma tak naprawdę.
Czyli jedziemy zobaczyć coś, czego nie ma?
Tak, ale jest tam ważna rzecz, bo są dwie rzeczy. Po pierwsze mamy tu archiwalia, to jest jedna sprawa. Druga rzecz, po tym moście zostało w tym miejscu, jest kamień pamiątkowy.
Kamień pamiątkowy dla mostu, którego nie ma?
Dla mostu? No powiem ci szczerze, dlaczego. Ja uważam, że to jest bardzo fajna sprawa, bo jak zawsze Kraków dla mnie jest takim miejscem, gdzie <laughs> różne rzeczy są pamiątkowe, tak? Pamiętasz sytuację Joka psa, który znajdował się na rondzie grunwaldzkim, który teraz stoi mu pomnik psa. Dlatego dużo takich miejsc pamiątkowych jest w Krakowie, które myślę, że fajnie, że mówią nam o kawałku, wycinku historii tego miasta. Nie, to...
A, ty, rzeczywiście, już widzę, dlaczego się nazywa żółw. A jakoś mi się zdało, że ten most jest tu od zawsze.
No i tu jest jeszcze... Nie, to jest zupełnie nowy. Tutaj został wprowadzony, żeby przejechać na stronę właśnie Zabłocia.
Zabłocie, które się de facto teraz buduje. Zabłocie będzie nowym miejscem na mapie Krakowa, które będzie nową sypialnią. Poza Kurdwanowem czy Ruczajem to będzie zupełnie nowe miejsce. Jest nowo wybudowana linia tramwajowa, która tak samo idzie przez most tutaj, przez żółwia mojego ukochanego. No i tutaj znajdujemy się, popatrz, no tu mamy Miraculum, to są miejsca w dawne fabryczne i teraz wszystko przekształca się na osiedle. Dlatego to miejsce musiało zostać bardzo szybko skomunikowane z miastem, a że te potrzeby rosły szybciej niż możliwości na wybudowanie normalnego mostu, dlatego pojawiliśmy się właśnie w tym oto miejscu, żeby zobaczyć właśnie to miejsce pamiątkowe po danym moście. No to jak widzisz, znajdujemy się tutaj, jest podjazd.
Rzeczywiście, droga donikąd.
No dwa pasy masz, które zmierzały do mostu Lajkonik 2. Na drugą stronę Wisły i popatrz, to Galeria Kazimierz. Wtedy Galerii Kazimierz jeszcze nie było.
No dobra, to gdzie ta twoja tablica?
No to tablica generalnie jest,
Ej, bez jaj.
no tak jak Polska.
Co, zarąbali tablicę?
W takim razie, no pewnie tak, jak no widzisz, no nie ma miejsca, wyrwana i to...
Nie, no bez jaj.
Ale mam dobrą wiadomość dla oglądających nas. Tablicę można jeszcze na Wikipedii zobaczyć, podrzucę pewnie fotkę. No ale niestety, no tyle pozostało. Mostu nie ma, tablicy nie ma, nawet pamiątkowej.
Ale ty tak miałeś tak zaplanowane, że przyjdziemy i nie będzie tablicy, tak?
Nie. Nie, generalnie bardzo nie lubię czegoś takiego, bo no to jest skrajny wandalizm jak dla mnie.
Ale ja... To bez sensu. Mamy takiego trochę mindfucka, szczerze mówiąc.
Dokładnie tak, no śmiejemy się, ale to jest taki uśmiech
Do pogrzebu?
do pogrzebu bardziej, nie do złej gry, jak to się mówi?
<laughs> Nie. Nie wiem.
Dobry uśmiech, do złej gry.
Dobra mina do złej gry.
No niestety kończymy dzisiejszy odcinek. Powiedzmy tak, że jest to dobra mina do złej gry, bo niestety, ale nawet poza tym, że most zniknął, już go nie ma, to tak zapamiątkowa.
Ja jest... <laughs> To zniknęła też tablica pamiątkowa.
No to
I z tymi słowami żegnałem się z wami Janek.
oraz Miłosz. To był kolejny odcinek Kraksploratora. Trzymajcie się, cześć!